Dzień dobry Państwu. Bardzo miło mi, że takie duże audytorium się pojawiło. Bo najgorsze, co może być dla osoby, która występuje, to wejść do pustej sali. Okazuje się, że nikt nie przychodzi, nikt nie chce posłuchać, prawda? <laughs> Mam na imię Kamil Brach i jakby mam dwa życia. <laughs> Jedno jest jakby zawodowe, jestem inżynierem w locie, a drugie jest takie literackie. Czyli jestem autorem w tym momencie dylogii, czyli historii składającej się z dwóch części, dotyczącej wehikułu czasu. Wehikułu czasu, który się pojawia w naszych, w naszych, na, w nam współczesnych czasach. I generalnie określam tę pozycję jako science fiction. No i właśnie, science fiction. No i co z tymi podróżami w czasie, prawda? Więc w nauce generalnie przyjęło się, jest takie pierwsze podejście tak zwane newtonowskie do podróży w czasie, czyli że wszyscy siedzimy w jednym wagoniku i zasuwamy przez ten świat w takim samym czasie, a jakiekolwiek podróże to jest wypadnięcie z tego nurtu i gdzieś tam powrót. I taka pozycja najczęściej się pojawia w literaturze. Właśnie takie przyjęcie. No ale nauka szła do przodu, prawda? I jakby pojawia się teoria Einsteina, ogólna teoria względności, gdzie nagle czas stał się kolejną współrzędną w tym, w tym całym, że tak powiem, świecie nauki. I jego nauczyciel, nauczyciel Einsteina, niejaki Henryk Minkowski, stworzył pojęcie czasoprzestrzeni. No ale to musiało jeszcze potrwać wiele, wiele lat. Osoby, które, tak powiem, zajmują się nauką, tą teorią względności i rozszyfrowywaniem równań Einsteina, głowiły się właśnie, jak to jest z tym czasem. Czy można podróżować, czy nie można. No i, że tak powiem, w czasach nam współczesnych Stephen Hawking połączył tą czasoprzestrzeń z czasem jako takim, ale przyjął zasadę, jakby teorię wysnuł, że podróże są możliwe, ale tylko teoretycznie Jeżeli chodzi o w matematyce, a w rzeczywistości tego się nie da zrobić. No ale to jest tylko teoria, prawda? I właśnie jeżeli chodzi o model matematyczny, to powstał całkiem niedawno, bo w dwa tysiące osiemnastym astrofizyk z teoretykiem matematycznym, się wesprę tutaj opisami, to jest pan Ben Tippett i astrofizyk David Tsang, opracowali model właśnie matematyczny, w którym jest możliwość podróży w czasie, że jest ona możliwa na zasadzie bąbla czasoprzestrzennego, w którym rzeczywiście moglibyśmy podróżować i do przodu, i do tyłu. Ale tak jak jest to powiedziane, jest to model matematyczny. No i teraz jest pytanie, czy ten model matematyczny kiedykolwiek uda nam się przekuć w rzeczywistość. Wiele modeli matematycznych potem jakby zmieniało się w rzeczywistość, więc to całkiem możliwe, że nam się kiedyś uda podróżować. A jak będą te podróże wyglądały? No cóż, tutaj jakby wrócimy do, do, do moich książek, właśnie jako autor Kontinuum i Panta Rhei. Zaproponowałem wersję taką, że jest wehikuł czasu. On ma postać zegarka, ale akurat w tej książce tak pasowało, który pochodzi z dwudziestego czwartego wieku. W dwudziestym czwartym wieku ludzkość opanowała już możliwość podróży w czasie. <laughs> Z jednej strony opanowała, z drugiej strony panicznie się tego boi. Jest świadoma konsekwencji, które się mogą wydarzyć, więc powołuje tak zwany Departament Czasu, organizację, która e, mając specjalną sieć dozoru, podgląda jakby historię i sprawdza, co się w niej dzieje. Po co w ogóle podgląda? Ano to się wiąże z samym wehikułem jako takim. Ponieważ to nie jest tak, że podróże w czasie są zupełnie zakazane. Nie, one są dopuszczone za pomocą tych wehikułów na poziomie tak zwanego obserwatora, gdzie pojawiamy się w okresie, który chcemy odwiedzić, jako taki obserwator bąblu czasoprzestrzennym, niewidoczny, nie mogący wpływać w żaden sposób jako obserwujący. To jest możliwość e, obejrzenia sobie, wspomnienia pewnych wydarzeń, no, nauki historii, bardzo fajnej nauki w ten sposób.
I tylko tyle. No ale ten wehikuł posiada też jeszcze dwa kolejne poziomy podróży. Jest to poziom uczestnika, gdzie nadal tylko w pewnym sensie jesteśmy w stanie wkroczyć do tego świata, który, do który odwiedzamy, ale już możemy namacalnie jakoś z tego bąbla na chwilę, że tak powiem, wyjść, żeby jakoś zaingerować w ten świat. No i ostatni poziom, czyli uczestnik. No to tu już tutaj, tak powiem, wszystko można. Pojawiamy się w czasie, w pełni żywi, w pełni, możliwo- w pełni możliwości zmiany, zmiany tej historii. Te dwa ostatnie oczywiście poziomy przyjęte jest, że one są dopuszczone tylko w, dla odpowiedniej grupy, dla, w odpowiednich sytuacjach. No i tutaj jakby yy, ta stacja kontrolna jest tym centrum, które zarządza i z którego też, że powiem, Departament Czasu wysyła swoich przedstawicieli, jeżeli ktoś próbuje zmienić czas. To główny bohater właśnie w Kontinuum, dostając taką możliwość zmiany czasu, postanawia wpłynąć na, na historię i cofa się, cofa się w czasie i za, za co może zostać ukarany, sprowadzony na stację kontrolną, tak żeby, że tak powiem, zostać osądzonym, na ile wpłynął na ten czas i może zostać za to ukarany. Same podróże w czasie, no to nie jest nowość, jeżeli chodzi o literaturę, bo tak naprawdę już w osiemnastym wieku pojawiają się opowieści, które w jakiś tam sposób pokazują podróże w czasie, ale to najczęściej właśnie jest w postaci biernego, e, odwiedzającego jakiś czas albo otrzymującego jakieś informacje e, z przyszłości. Potem, powiedzmy, w dziewiętnastym wieku może nie jest to aż taka duża ilość, a już na końcu, jeżeli chodzi w naszych czasach lat pięćdziesiątych, no to już jest szaleństwo w literaturze. Wielu, zarówno w literaturze, jak i w popkulturze, czyli w filmach, serialach. Motyw podróży w czasie też się pojawia i to już w tym wypadku nie tylko w postaci e, biernego obserwatora, ale też czasami osoby, która wpływa na tą historię, ingeruje w jakiś sposób. To, to, że tak powiem, widać.
Jeśli chodzi o właśnie mechanikę podróży przedstawioną w moich, w moich powieściach, no to tak jak już wspomniałem na początku, jest to, odbywa się za pomocą zegarka. Jeżeli chodzi o kontinuum, to tam e, bohater dostaje dostęp do, do prototypowego rozwiązania, które ma pewne ograniczenia, chociażby takie, że trzeba się przenosić z poziomu Ziemi, bo, że tak powiem, nie jest, przesyłany jest podróżnik tylko w czasie, a nie tylko, a nie w przestrzeni, czyli nie jest w stanie zająć innego miejsca w, w przestrzeni. Jeżeli chodzi o te rozwiązania już późniejsze, które, stos- które są stosowane, to tam jest też, też możliwość przemieszczania również nie tylko w czasie, ale i we współrzędnych normalnych. No i dobrze. Generalnie jeżeli chodzi o kwestię paradoksów, no bo z podróżami w czasie zwykle wiążą się również paradoksy. Najbardziej znany paradoks dziadka. Jak tutaj jest to rozwiązane? No więc generalnie przyjęta jest zasada multiświatów, czyli zmiana czasu powoduje, że wracamy już do jakby czasu równoległego dla nas, który w jakiś sposób się tam różni. Tak? Podgląd na, na te zmiany czasów właśnie też są na stacji kontrolnej, gdzie obsługa stacji kontrolnej jest w stanie śledzić, jak zmienia się historia i na ile ona przeskakuje do czasów równoległych i jak bardzo się zmienia ta linia czasu. Czy ona jakby determinuje się i wraca po jakimś zachwianiu z powrotem do, do tej linii, która była na początku, czy rzeczywiście zmiana ma kolosalny, kolosalny wpływ i, i rzeczywiście zmienia historię całego świata. No i tak. I tak, to, tak, tak mniej więcej wygląda mechanika tego świata, zarówno jeżeli chodzi o podróż, jeżeli chodzi o wehikuł, jeśli chodzi o działanie Departamentu Czasu jako strażnika, strażnika tego czasu w dwudziestym czwartym wieku.
Nie wiem, czy mają Państwo jakieś pytania, jeżeli chodzi o świat przedstawiony? Słucham.
Było wspomniane o podróżach także w przestrzeni, przy okazji tej w czasie.
Tak.
Tylko jak rozwiązać problem, że nie tylko Ziemia się porusza, ale i cały Układ Słoneczny i, i galaktyka? Czy ktoś tam nie trafi w próżnię po prostu po podróży?
No nie, no generalnie jest kwestia, znaczy tak, po pierwsze działamy na dość, dość ograniczonym zakresie, no bo cała historia dzieje się na Ziemi, a z drugiej strony no jest to cały system, który jakby umieszcza nas w odpowiednim miejscu w czasie i przestrzeni. Dlatego, że ten zegarek też posiada, nasz zegarek, no on tak powiedzmy, że się nazywa zegarkiem, tak, bo on tak wygląda, ale jest to w zasadzie cały system sprzęgnięty właśnie z tą siecią dozoru, że on jest w stanie pobrać informacje i, i umieścić nas w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie. To znaczy to nie jest, znaczy tutaj jest przyjęta oczywiście zasada, że podróżujemy przez czas tak samo jak podróżujemy przez, przez współrzędne normalne, tak, że to nie jest, że obiegamy, obiega Słońce Ziemia, tylko no ona podróżuje jednocześnie w czasie. Więc tu pod tym względem to jakby cały system tej sieci dozoru plus boi, które są rozstawione też w czasie, czyli podróżujemy jakby w znanym, w znanym obszarze. To nie jest tak, że cofamy się zupełnie w jakimś świecie nie, yy, nieskatalogowanym wcześniej, powiedzmy, przez, przez przyszłość, jeżeli chodzi, znaczy przez przyszłą cywilizację, która to wykorzystuje. Generalnie tak chodzi o tak, że jest to technologia opanowana i, i użytkowana, ale dość restrykcyjnie pilnowana, no z wiadomych przyczyn, bo efekt motyla również w historii występuje i on jest jakby kanwą całej, całej tej opowieści, pokazaniem, że no, nie jesteśmy w stanie zmienić wszystkiego tak, jakbyśmy się spodziewali, że zmienimy, a z drugiej strony no, musimy brać konsekwencje tych zmian, które dokonaliśmy. To jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję bardzo za wysłuchanie. Dziękuję. Jak ktoś by był zainteresowany, to jesteśmy na stanowisku C szesnaście, tam jest Można dla mnie brawo.